Cześć, dzień dobry.
Marcin Gajkowski. Przyjechałem z Chotomowa. Numer startowy siedemdziesiąt cztery.
Marcin Gajkowski.
Udawajcie, że lubicie to robić.
Rowery Sopot, rowery Sopot, jesteście?
Lubimy, inaczej byśmy nie robili tego.
Wtedy zdążymy pogadać.
Ja, a nie będzie burzy?
Była przed chwilą.
A okej.
Zobaczysz, mokro tam jest. Raczej odchodzi niż przychodzi.
Ja,
Ale zresztą ty do mety masz już rzut kapciem.
ja speeduję, żeby zdążyć przed burzą.
Domyślam się.
Udało mi się, słuchaj, wszystkie ominąć po drodze, aczkolwiek skutki, skutki widziałem.
Tak? Nic cię nie zmoczyło?
Nie.
No to bardzo różne relacje są. Jednych tam zmoczyło, drugich nie. Zależy gdzie spałeś, co.
Które to ultra twoje liczyłeś?
O, ciężko powiedzieć, z tych dłuższych, takich powyżej sześciuset, no to będzie trzecie.
Okej, no to stary, doświadczony ultras. A gdzie debiutowałeś? Można powiedzieć z takim dłuższym ultra, gdzie debiutowałeś?
To Wanoga.
Wanoga, tak? No dobra, jakbyś teraz sięgnął pamięcią do tej swojej pierwszej Wanogi, co się zmieniło w tobie, w sprzęcie, w podejściu?
Zmieniło. No zmieniłem sprzęt, ale to tak no, też na zasadzie jakiejś obserwacji, gdzie najpierw kupiłem rower, chyba tak jak każdy, nie do końca wiedząc, co będę z nim robił i co on powinien mieć.
Aha.
No więc sprzęt zmieniłem na jakiś lżejszy, na trochę amortyzacji. Do innych rzeczy, wyposażenie mniej przydasiów, tak?
Wyposażenie na przykład, to co ze sobą wieziesz,
Aczkolwiek ja założyłem sobie, że ja po prostu chcę pojeździć po tych wyścigach, żeby trochę zobaczyć Polskę z perspektywy roweru, więc raczej jadę, jadę na długo, tak?
czyli bardziej turystycznie.
Więc zawsze coś tam do spania wiozę, jakieś drugie spodenki, więc mimo wszystko coś tam jest, więc nie jadę tak super lekko, ale mimo wszystko jechałem Wanogę, to jeszcze tutaj była kierowniczka i ta, ta z tyłu też była większa, także udało się.
Aha. Aha. Ale to teraz rzeczy do spania nie wieziesz już żadnych, tak? Czy coś tam masz?
Nie, mam, mam takie, takie leciutkie coś.
Masz. Aha, ale spałeś gdzie? W łóżku czy w plenerze?
W zasadzie spałem, tak, tak, śpię gdzieś tam w łóżku. Pierwsza noc to gospodarz mnie ostrzegł, że będzie burza. Zatrzymałem się, zaczęliśmy rozmawiać i rzeczywiście zaraz była. Myślałem, że u niego przeczekam, ale w końcu zrobiło się już dosyć późno. Tak się składało, że miał przyczepę kampingową. Bałem się bez światła i bez wody bieżącej, ale, ale suchy, tak?
Ale za to cicho i wygodniej, bez, bez deszczu na głowie.
<laughs> Tak. A drugiego dnia to wziąłem sobie jakiś hotel już.
Tak.
Przydał się ten prysznic <laughs> potem.
A jakbyś tak spojrzał na te wyścigi kolejne, coś ci się w nastawieniu, w mentalu, w podejściu, w taktyce zmienia?
To myślę, że z każdego wyścigu, z każdego takiego rajdu, tak, bo wyścig w moim przypadku to za dużo powiedziane, ale staram, staram się coś dla siebie wynieść. Jakieś spostrzeżenia, unikanie jakichś błędów, tak, typu, nie wiem, no nie przypalić się na początku, to już, to już od dawna jakby się zorientowałem, że nie warto.
No właśnie, to taki podstawowy błąd początkujących, tak?
I wiadomo, mnóstwo rzeczy, typu, nie wiem, jedzenie, tak.
Aha. No właśnie, co z jedzeniem na przykład zmieniłeś?
No zacząłem to robić bardzo regularnie i tak rygorystycznie przestrzegać tego jedzenia.
Ale co masz, bo tu ktoś mi mówi, że ma w ogóle budzik nastawiony, znaczy minutnik. Aż tak, czy, czy tak po prostu pamiętasz o tym?
E, nie, ale jadę z zegarkiem, no więc zerkam sobie, jak uznaję, że zbliża się pora karmienia, a okoliczności sprzyjają, no to staram się coś zjeść albo troszkę wcześniej, albo trochę później, ale co godzinę.
Ale to co ile to karmienie masz mniej więcej? Co godzinę, tak? No. Bo tu różne taktyki stosujecie, bo tu ktoś mówi, że co pół godziny, co czterdzieści pięć minut, no ale to każdy ma swoje przemyślenie. Czyli to ważne, mówisz, żeby to cały czas jeść.
No to jakby też się dowiedziałem od, e, z internetu, tak, od innych bardziej doświadczonych.
No, Radek Gołębiewski twierdzi, że to są zawody w jedzeniu i w piciu.
No ma to sens, ja też tam różne rzeczy testowałem, w zasadzie cały czas testuję, więc coś się sprawdza, dobra, zostaje, coś się nie sprawdza, odpada.
No właśnie. Okej.
Jakbyś miał takie jedno zdanie, złota myśl ultrasa, na przykład dla tych, którzy początkują albo będą początkować, to co byś mu powiedział? Jakąś jedną radę miał mu dać.
Jeżeli szukasz odpoczynku dla głowy i chcesz spędzić czas w najlepszym towarzystwie, jakie możesz sobie wyobrazić, czyli swoim własnym, no to przyjedź na ultra.
Okej. Czyli traktujesz to po prostu jako reset, jako odpoczynek, tak? Coś takiego?
Absolutnie, tak.
Aha.
Bardzo ważna rzecz teraz w takiej mojej higienie osobistej. Jedziemy prosto.
Czyli to, to jest, to, czy ty, taka forma, można powiedzieć, medytacji, czy czegoś takiego, tak?
Też, no też.
Aha. Okej. I dlatego jeździsz też sam pewnie? Czy, czy zdarza ci się jeździć w grupce?
E, generalnie jestem takim bardziej samotnikiem. No zdarza mi się tam z jakimiś kolegami napotkanymi chwilę pojechać, ale to nie może być na siłę, nie?
Ale to tak na trasie.
No,
Czyli takiego pomysłu, żeby na przykład grupą wystartować w takim ultra, zebrać tam dwie, trzy osoby, nie miałeś na razie.
w zasadzie nie mam tylu kolegów takich, którzy by chcieli jeździć dokładnie te, te rajdy, tak? No, jest trochę ludzi, którzy jeżdżą na szosie, ale tutaj akurat nie.
No i takie jeszcze sakramentalne pytanie na koniec. Po co, dlaczego ty to robisz?
To jest kwestia takiego resetu, odpoczynku, przede wszystkim dla głowy, no ale też dbania o kondycję, tak, żeby przejechać takie sześćset, no to w zimę nie można sobie posiedzieć na, przed telewizorem na kanapie.
Czyli to mobilizuje też.
Absolutnie, tak.
No powiedziałeś jeszcze o tym aspekcie turystycznym też.
A o tak, tak, to też jest ważne. No, nie, nie zobaczyłbym tylu miast z tak ciekawej perspektywy, tylu miejsc z tak ciekawej perspektywy, jaką daje rower, tak? Więc tak, to jest...
No tak, a tutaj, a tutaj wytyczają ci trasę, nie ma co marudzić, trzeba po prostu jechać, tak? Że tu mi nie pasuje albo tu coś.
E, tak, znaczy Oczywiście to jest kwestia też, no, czy wytyczona trasa, ale tak jak Piotr Wierzbowski, czy tutaj organizator, oni rzeczywiście no, wkładają serce w to, nie?
Aha.
Żeby ta trasa była fajna, atrakcyjna, więc szczerze powiedziawszy, no wolę, żeby ktoś, ktoś to za mnie zrobił.
No widać, nie? Jedziesz na drugie kółko, czy nie?
E, <laughs> chyba nie.
Nie. Dzięki. Trzymaj się, powodzenia.
Dziękuję. Trzymaj się również.
Dzwoneczek. Dzwoneczek porusz tam. Komitet powitalny.
Gratulacje. Zdążyłeś przed burzą.
Również tobie. Super trasa. Nie, tak, tak.
Góry, nie?
Człowiek suchy.
Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję.
E, obiadek najpierw, czy chcesz umyć rower?